Cześć, dzień dobry. Zapewne jesteście myślami wciąż przy wygranej Michała Kwiatkowskiego w Amstel Gold Race, natomiast cały tydzień to było znakomite ściganie w kraju Basków, wyścig dookoła kraju Basków, prawdopodobnie najbardziej ekscytująca etapówka, tygodniowa etapówka w całym World Tourowym kalendarzu, która padła nieco niespodziewanie łupem Daniela Felipe Martineza. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w zawodowym kolarstwie. W wyścigu dookoła kraju Basków tegorocznym mamy naprawdę bardzo wiele elementów istotnych z punktu widzenia narracji całego sezonu. Po pierwsze, mamy porażkę Primoża Rogliča, który nie dał rady. Nie wiemy, czy z powodu wahań formy, czy z powodu jakiejś niedyspozycji, ale Primož Roglič nie wytrzymał trudów tego wyścigu. Rywale byli od niego mocniejsi. Ostatecznie liderem drużyny Jumbo Visma, który bronił tutaj honoru tej ekipy, no był Jonas Vingegaard, znakomity również no, tutaj współlider tej ekipy. Po drugie, mieliśmy kolejną weryfikację możliwości w trudnych wyścigach etapowych Remco Evenepoela, która to weryfikacja po raz kolejny stała się dla niego negatywna, mimo że tak jak Roglič jechał aktywnie, dobrze pojechał na czas, był liderem tego wyścigu w końcówce, walczył nawet u podnóża ostatniego podjazdu jeszcze o bonifikatę czasową na premii lotnej. Do ostatniego podjazdu nie wytrzymał, mimo że ten podjazd Arrate, jeden z najlepiej zmierzonych i najczęściej powtarzanych podjazdów w zawodowym peletonie, no nie był rozgrywany w najwyższym tempie, był raczej rozgrywany w sposób taktyczny. Zatem Remco Evenepoel no, musi jeszcze albo zdobywać doświadczenie, nie tylko doświadczenie, zmienić być może sposób jazdy, jeżeli myśli o wyścigach etapowych, a kto wie, może będzie musiał myśleć o zmianie no, długoterminowych planów związanych ze swoją karierą, choć trzeba wciąż pamiętać, że jest zawodnikiem bardzo, bardzo młodym. No i gdybyśmy mówili o zawodniku, który no, nie jest pod taką presją bycia <laughs> drugim Merckxem, to dla tak młodego kolarza czwarte miejsce, wciąż 22 lata, bo on jest rocznik 2000, słuchajcie. Czwarte miejsce dla tak młodego kolarza, czwarte miejsce w wyścigu dookoła kraju Basków, mimo niewytrzymania tempa jazdy na ostatnim podjeździe, wciąż jest znakomitym wyścigiem, więc może trzeba tutaj też no, wziąć na wstrzymanie nieco. Jeżeli chodzi o Martineza, on też jest młody, bo to jest zaledwie 25 lat. To jest ten kolarz, którego powinniście kojarzyć przede wszystkim <laughs> jako tego najwierniejszego pomocnika Egana Bernala na Giro d'Italia, z tego memicznego momentu, kiedy Bernal przeżywał trudności, a Martinez nie tylko z nim był, ale też na niego krzyczał, wspomagał jak się tylko dało. No i wreszcie to jest zawodnik, który wygrał Criterium du Dauphiné w 2020 roku. To pandemiczne Criterium du Dauphiné, które zakończyło się, było nieco krótsze, miało 5 etapów, które było rozgrywane pod dyktando kolarzy Jumbo Visma, ale ostatecznie po kraksie Rogliča wygrał Martinez, który chwilę później wygrał również etap na Tour de France, ale moi drodzy, to było jeszcze w barwach innej drużyny. To było jeszcze u Jonathana Vaughtersa, czyli w IF. No a obecnie jest członkiem Imperium Zła, które już nie jest Imperium Zła teoretycznie, ponieważ drużyna Ineos nie dominuje tak we wszystkich wyścigach. No i Martinez tam był pomocnikiem przede wszystkim Egana Bernala, ale kiedy przyszło co do czego, wziął odpowiedzialność na swoje barki. No i tak trudny wyścig jak dookoła kraju Basków wygrał i to wygrał dość przekonująco. Wygrał dość przekonująco, mimo niewielkich różnic w klasyfikacji generalnej. Wygrał etap. Oprócz tego kolejny etap wygrał jego młodszy kolega. Martinez był również zawodnikiem, który jechał bardzo aktywnie. To też jest ważne. On decydował o losach tego wyścigu, on wyprowadzał ataki, które doprowadzały do selekcji. On stawiał pod presją Rogliča, on stawiał pod presją Evenepoela. Zatem no, znakomite zwycięstwo wywalczone mocą, odpowiedzialnością, wytrzymałością, siłą drużyny i siłą swoją własną. Zatem no naprawdę, naprawdę duża rzecz. No i teraz ciekawe, czy po dwóch takich, mając w portfolio dwa takie zwycięstwa, jak Criterium du Dauphiné i wyścig dookoła kraju Basków, będą się pojawiały pytania o liderowanie w wielkich turach. No tym bardziej, że nie wiadoma jest sytuacja Bernala, kiedy on wróci do formy. Geraint Thomas raczej już tym liderem nie będzie. Mamy Adama Yatesa, który no, zmaga się z problemami zdrowotnymi, bo pamiętajmy, że peleton jest trapiony chorobami, wirusami, COVID-em, grypą, wirusami pokarmowymi. Tutaj ta historia Michała Kwiatkowskiego, który no, miał nieudaną wiosnę, musiał zmieniać plany startowe, odwoływać wyścigi, wycofywać się z wyścigów. To jest jedna z wielu. Yates również jest takim przykładem. Wielu, wielu innych zawodników cierpi z powodu drobnoustrojów, które unoszą się w powietrzu i osadzają na różnorakich powierzchniach. Wout van Aert z covidem, storpedowana wiosna, Peter Sagan nie mogący wrócić do formy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym ten sezon będzie do pewnego stopnia Nieprzewidywalny. <laughs> Także tak to wygląda. No, cały wyścig dookoła kraju Basków był naprawdę świetny tegoroczny, był no, znakomity. Świetna jazda Jona Izagirre, świetna jazda Własowa. Zastanawiam się właśnie, bo Własow był kilka razy blisko wygranej etapowej, czy Własow, no, który jeździ bez flagi przy swoim nazwisku, chociaż realizatorzy sygnału telewizyjnego, kiedy udzielał wywiadów, prezentowali skrót Rosji przy jego nazwisku. Kolarz Bora Hansgrohe znakomity, ma znakomity sezon w tym roku, naprawdę jeździ świetnie. Wygląda na to, że rozwija się jako kolarz, rozwija się jako kolarz etapowy, jego moc, jego wytrzymałość, jego wytrwałość rosną. Tutaj trzecie miejsce, no ale powiedzmy sobie szczerze, to jest wszystko bardzo nie na miejscu ze względu na wojnę i agresję rosyjską na Ukrainę. Ja jestem zdania, że no, powinna być zastosowana odpowiedzialność zbiorowa, sportowcy rosyjscy po prostu powinni być wykluczeni i to nie na chwilę, tylko do momentu po pierwsze zakończenia wojny, po drugie do wypłacenia reparacji przez Rosję, albo przynajmniej rozpoczęcia procesu wypłacania reparacji przez Rosję. Powinni być wykluczeni z zawodowego sportu. No i niestety tak ciekawy, utalentowany i pracowity zawodnik jak Własow trudno musiałby stracić część swojej kariery no, w ramach odpowiedzialności za to, co robi kraj, którego jest obywatelem. W związku z tym myślę, że on tutaj no, nie wystawiał koła w końcówkach. Tak to według mnie wyglądało. Więc no, ma trzecie miejsce, więc pojawił się, stanął na podium, ale no, to jest wszystko trudne i dyskusyjne. Słuchajcie, świetny wyścig Pello Bilbao, który pojechał również, wygrał etap, znakomicie spisywał się w górach, jechał agresywnie, świetnie zjeżdżał. No, tych zawodników można wymieniać i wymieniać. Mamy Marca Solera, który zabierał się w ucieczki, jechał trochę jako taki joker, trochę jako lider klasyfikacji generalnej. Z tym Markiem Solerem nigdy nie wiadomo, co się dzieje. Mieliśmy dobrą jazdę Enrica Masa, który też był w czołówce, ale upadł na ostatnim etapie. No, ten Roglic ostatecznie 8. miejsce, ale jego kolega z drużyny Vingegaard chyba solidniejszy, chociaż również upadł na podjeździe, na takim bardzo stromym, kostkowym podjeździe pełnym <coughs> mokrym, gdzie zderzył się z Własowem i kto wie, kto wie, może gdyby nie ten upadek, no to ostatni etap też troszkę inaczej by się rozgrywał, no ponieważ tutaj Vingegaard stracił kilka sekund i taką jakby przewagę, ewentualną przewagę taktyczną drużyny Jumbo Visma, która mogła być do zrealizowania. Także naprawdę, jeżeli szukacie wyścigów, na których można byłoby analizować taktykę, które byłyby wyznacznikiem dyspozycji kolarzy, które świadczyłyby o tym, że ktoś faktycznie ma potencjał w wyścigach etapowych, no to Wyścig dookoła kraju Basków jest właśnie jednym z najważniejszych w sezonie w tych wszystkich względach i aspektach. Zatem jeżeli <laughs> będzie zła pogoda i będziecie chcieli obejrzeć coś z odtworzenia, no to te decydujące momenty wyścigu kraju Basków warto obserwować tegorocznego, ale też i z poprzednich lat, bo to jest naprawdę sól, sól kolarstwa. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o wyścig kraju Basków, to tyle. Na koniec jeszcze parę informacji o mocy zawodników. Te podjazdy w kraju Basków, one są trudniejsze do analizy, bo one są krótsze. W związku z tym tamta moc zazwyczaj jest wyższa. Też ten wyścig jest często rozgrywany na wiele bardzo nietypowych sposobów. Są różnego rodzaju rozwiązania taktyczne, ataki, długie ataki, pościgi, zatrzymania, ale generalnie w kluczowych momentach czołówka, tak jak to jest w ostatnich latach, ścigała się sporo powyżej 6 watów na kilogram na takich kilkunastominutowych podjazdach. Zatem pewne trendy są utrzymane. Poziom sportowy w zawodowym peletonie mamy bardzo, bardzo wysoki. No a najwyższy poziom sportowy, jeszcze raz to powtórzę, zaprezentował Daniel Martinez, Kolumbijczyk z ekipy Ineos Grenadiers. Moi drodzy, dziękuję Wam uprzejmie. Do zobaczenia, do usłyszenia i już przy kolejnych wyścigach jeszcze mamy przed sobą klasyki. <laughs> Cześć!